Dzisiaj ćwiczenia z krzesłem. Zaczniemy sobie od rozgrzewki i od marszu w miejscu. Maszerujemy w miejscu. Podnosimy wysoko kolanka, rączki pracują i maszerujemy przez chwilkę. Mocno, mocno nie uderzamy o podłogę nóżkami, tylko delikatnie, ale nóżki wysoko, wysoko. Prawa, lewa, prawa, lewa. I od razu przechodzimy do truchtu. Truchtamy. Truchcik w miejscu. Truchtamy przez chwilkę w miejscu. Rozgrzewamy się. Jeszcze chwilkę. I od razu obiegamy krzesełko z prawej strony. Robimy 4 kółeczka. Każdy 4. Proszę bardzo. I ruszamy. Raz. Każdy sobie liczy wolniutko, nie spieszymy się. Dwa. Każdy sobie liczy. I kto skończy 4, to w drugą stronę 4. Ruszamy. Wolniutki truchcik. Super. 3 wdechy. I robimy 10 pajacyków. Proszę bardzo. Uwaga, żeby się nie uderzyć o krzesło. Super. Łapiemy kilka oddeszków. Stajemy sobie za krzesłem. Jeśli macie oparcie, to się go przytrzymać. Jeśli nie macie oparcia, to robicie bez oparcia. To wtedy rączki pracują i wykonujecie ćwiczenie, nie trzymając się. Ok? No to uwaga, kto ma oparcie, trzymamy się oparcia i truchtamy w miejscu. Proszę. Jeśli ktoś nie ma oparcia, truchta sobie po prostu znowu w miejscu. Dobrze. Jeszcze troszeczkę truchtamy w miejscu. Dalej trzymamy się oparcia i wykonujemy skip A. Proszę, nóżki do góry. Obydwie skip A, kolanka do przodu. Kto nie ma oparcia, wykonuje to w miejscu. Proszę, staramy się, żeby krzesełko się nie ruszało. Krzesełko tylko stoi, delikatnie się trzymamy. Skip A, dalej, dalej, kolanka do przodu. Ok, złapać oddech. Teraz będzie skip C. Kto ma oparcie, to się trzyma. Wykonujemy skip C, nóżki o pośladki. Proszę, i ruszamy. W miejscu, na zmianę. Krzesełko ma się nie ruszać, delikatnie się tylko go trzymamy. Delikatnie. Dobrze, jeszcze chwilkę. Jeszcze 5 sekund.
Bardzo dobrze. Teraz siadamy na krześle. Wygodnie. Ręce wzdłuż ciała i wykonujemy krążenia barkami ku tyłowi. Proszę, nie opieramy się o krzesełko, tylko sobie siedzimy tak wygodnie. Najlepiej, żeby nóżki były na ziemi i stały całe. O właśnie. I barki. Proszę, 10 razy każdy. Barki ku tyłowi 10 razy. Dobrze, proste plecki, główka patrzy do przodu. Kto skończy, chwilę odpoczywa. Bardzo dobrze. Teraz nóżki są położone na ziemi, siedzimy na krzesełku i wykonujemy 15 razy wyprost, czyli wstajemy z krzesełka, wstań i usiądź. 15 razy, nóżki troszkę szerzej, na szerokość bioderek. I proszę, siad i raz, siadamy. I dwa. Każdy sobie liczy 15. I 3. Siadamy. I 4. Siadamy. I 5. I 6. I 7. Każdy sobie liczy, ma być 15. Bardzo dobrze. Kto zrobi 15, to staje sobie za krzesełkiem. Znowu idziemy do oparcia. I tym razem, jeśli nie macie oparcia, to dochodzicie sobie do ściany. Trzymacie się ściany, a jeśli macie oparcie, trzymacie się oparcia i wykonujemy wymachy nóg. Raz prawej, raz lewej. Ale robimy to w ten sposób, że prawa noga macha 12 razy do tyłu i później lewa noga macha 12 razy do tyłu. Najpierw ugięta w kolanku do przodu i mocny wymach. O właśnie. Pięknie. Robimy tak 12 razy. 12 razy jedna nóżka wykonuje wymach. Krzesełko ma się nie ruszać. Każdy sobie liczy. Porządny, mocny wymach. Nogi w tył. 12 jedna i kto skończy, to druga noga też 12. Bardzo dobrze. 12 razy. Kolanko mocno do przodu i do tyłu mocny, energiczny wymach. Bardzo dobrze.
Jak skończyliście, to teraz trzymamy się oparcia. Jeśli ktoś nie ma oparcia, to trzyma się tylko krzesełka, tam gdzie siedzimy, czyli siedzonka. Teraz wykonujemy skoki na boki jak podczas pajacyków. Szeroko, wąsko, szeroko, wąsko. I każdy robi takich właśnie podskoczków 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Każdy sobie liczy cichutko. Bardzo dobrze. Myślę, że już też mieliście. Teraz skoki na przemian. 20 razy. Raz prawa, raz lewa. O, właśnie w ten sposób. Każdy wykonuje 20 razy. Skoki na przemian. Dobrze, dalej trzymamy się oparcia i nogi wyrzucamy obunóż w tył 10 razy. Pokaż, jak to będzie wyglądało. O właśnie, bardzo ładnie. Każdy robi teraz 10 takich wyrzutów obunóż w tył. Proszę. Raz, dwa, trzy. Staramy się, żeby krzesło nie jeździło. Krzesło stoi cały czas. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Teraz, żeby trochę odpocząć, usiądźcie na krzesełku. Plecy wyprostujcie, mięśnie brzucha napnijcie. Pamiętajcie, że stopy są na podłodze, kolanka na wprost. I teraz dynamicznie pracujemy ramionami, jak podczas biegu. O właśnie. I dynamicznie rączki pracują, jak podczas biegu. Ręka musi mieć kąt prosty i przechodzi przez bioderko. Troszkę niżej, nie wychodzimy za nos łokciami, tylko troszkę niżej rączki. O właśnie. I każdy przez chwilkę tak pracuje. Troszkę szybciej, tak jakbyśmy chcieli szybko biec, samymi rączkami. O właśnie, jeszcze chwilkę. Same rączki pracują. I super, wystarczy. Teraz w siadzie siedzimy. Ręce dajemy sobie wzdłuż ciała i wykonujemy wyskok w górę. Pokaż, wyskok w górę i stajesz. I powolutku siadamy. Wyskok i siadamy. O właśnie. Bardzo dobrze, robimy takich wyskoków 15 razy w górę, ale siadamy bardzo ostrożnie, delikatnie, dobrze? Wyskok, powolutku siadamy. Wyskok, pięknie. Wyskok, stajemy na nóżki i dopiero siadamy. Nie od razu. Stajemy na nóżki i dopiero siadamy. O właśnie. Wyskok. Dobrze, każdy sobie liczy. Jeszcze parę razy.
Bardzo dobrze. I wyskok. Pięknie. Bardzo dobrze, łapiemy oddech. Teraz siedząc, podnieś prawą nogę w górę i wstajesz na lewej nodze i 8 razy, tak, tylko weźmy ręce może jeszcze na bioderka, ręce na biodra i siadamy. I tak wykonujemy 8 razy takiego wstawania. Raz, dobrze, na jednej nodze siadasz. I dwa, bardzo dobrze, każdy 8. I 3, bardzo dobrze. I 4, i 5, 6, nie spieszcie się. 7 i 8. Dobrze, mam nadzieję, że wszyscy zrobili. Teraz zmieniamy nóżkę, czyli lewą nogę bierzemy w górę i wstajemy na prawej nodze 8 razy. Rączki na bioderka proste, prostujemy się, proste plecki i 8 razy każdy. Proszę, liczcie sobie po cichutku. Pamiętamy, żeby się wyprostować. 8 razy. Bardzo dobrze. Cały czas na jednej nóżce. Bardzo dobrze. Super. Teraz stańcie z boku krzesła i wykonajcie podpór, czyli ręce na krześle, barki trzymacie na wysokość nadgarstków, linia prosta i przyciągamy raz lewą, raz prawą nogę do klatki piersiowej, kolanko. O właśnie. I raz lewa, raz prawa. Lewa i prawa. Główka troszkę na wysokości rączek. Staramy się, żeby krzesełko nie jeździło. Tak. I wystarczy. Usiądź teraz na ziemi, nogi na krzesełko i podnieś biodra i opuszczaj. Siadasz na ziemi, nóżki na krzesełko. Dobrze. I podnosimy bioderka do góry i opuszczamy. 8 razy do góry i opuszczamy. Każdy robi 8. Opuszczamy. Podnosimy, opuszczamy. Mam nadzieję, że to widać. 8 i odpoczywamy. Było 8. Odpoczywamy. I teraz bioderka są dalej w górze i raz noga do ziemi idzie prawa, delikatnie nad ziemię, raz lewa. Hop i zmiana. Ale jesteśmy na rączkach cały czas. Trzymamy się, bioderka w górze. O właśnie. Prawa nóżka do ziemi i lewa. Proszę. I na przemian 10 razy. Raz delikatnie nad ziemię I dwa delikatnie nad ziemię. Zmieniamy nóżki. Na rączkach się trzymamy, tak? Nie dotykamy pośladkami do ziemi, tylko jesteśmy uniesieni w górze delikatnie. Zmieniamy nóżki. Bardzo ładnie. Uginamy nad ziemię, nie dotykamy ziemi, tylko delikatnie nad ziemię. Bardzo dobrze. Jak było 10, to wstajemy i stajemy przodem do krzesełka, bo będziemy wykonywać wejścia i zejścia z krzesełka. Cały czas prawa noga schodzi i prawa wchodzi. Ok? Proszę bardzo, pokaż, jak to będzie wyglądać. Prawa wchodzi, prawa schodzi. Bardzo dobrze. I wykonujemy 10 takich wejść i zejść. Weźcie sobie ręce na biodra. O właśnie. I tak wykonujemy to ćwiczenie. Prostujemy się i dopiero schodzimy. O właśnie. Rączki na bioderka. Pamiętamy, żeby się wyprostować 10 razy. Prawa wchodzi, prawa schodzi. Stajemy bardziej na środek krzesła, żeby się nie przewrócić. Prawa wchodzi, prawa schodzi. Cały czas prawa. Stajemy stabilnie i bardziej na środek krzesła. Musimy dać duży kroczek. O właśnie. Wyprostować się i zejść. Trzeba uważać, żeby równowaga była zachowana, żeby krzesełko nie spadło, tak? Bo wtedy spadniecie razem z nim, więc stajemy stabilnie. 10 razy, przynajmniej jeszcze 3 ci zostały. Raz, zejście. Prawa. Dwa i zejście. Bardzo dobrze. Teraz zmieniamy nogę. Lewa noga wchodzi i schodzi 10 razy. Proszę. Lewa wejście, ręce na biodra. Ręce na biodra. Lewa. I 3. I schodzimy. Pamiętamy, że nóżka troszkę dalej, żeby krzesełko nie spadło. Lewa nóżka cały czas. Lewa wchodzi, lewa schodzi. Każdy robi 10. Lewa wchodzi, lewa schodzi. Bardzo dobrze. Jeszcze raz. Czy już mamy 10? Kto ma, to już wystarczy. Super. Teraz stajemy tyłem do krzesełka. Będziemy wykonywać odwrotne pompki. Z tyłem do krzesełka, nogi przed siebie i robimy odwrotne pompki, czyli uginamy łokieć i prostujemy. 7 razy. Raz. O właśnie takie. Próbujemy. 7. Komu się nie udaje, to próbuję. Może się uda. Spróbujmy chociaż 5, jak jest ciężko, bo wiem, że jest ciężko. Kto daje radę, to 7. Bardzo ładnie. Super. Dalej w tej pozycji stajemy tyłem, tak jak jesteśmy. Dajemy jedną nogę na krzesło i wykonujemy przysiad na jednej nodze. O właśnie. Utrzymać równowagę, ręce na bioderka. O właśnie. Jedna nóżka, tak? I robimy przysiad. Super. 7 razy.
I 3. I 4. I 5. Nie siadamy na nodze, tylko to ma być przysiad. Trochę dalej stań od krzesełka, jeżeli siadasz na nodze. O właśnie. Kto zrobi 7, zmienia nogę. Zmiana nogi, trochę dalej stańcie od krzesełka, żeby nie siadać na nodze, tylko troszkę dalej. O właśnie. I 7. Każdy robi 7 takich przysiadów na jednej nodze. Bardzo dobrze. Super. Wykonujemy teraz leżenie na krześle, czyli brzuszek na krzesełko. I równocześnie podnosimy ręce i nogi do góry. Pokażę, jak to będzie wyglądało. O właśnie tak. Opuszczamy i ja będę Wam liczyć do 10, a Wy w tym czasie utrzymujecie chwilkę tą pozycję, rączki w górze i nóżki w górze. Uwaga, będziemy to powtarzać 3 razy przez około 10 sekund, bo tak mniej więcej do 10 będę liczyć tyle czasu. Gotowi? Uwaga i hop! Podnosimy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Stop. Brzuszek bardziej na środek krzesełka, żeby było to równoważne ćwiczenie. Jeszcze bardziej na środek. I szykujemy się na drugą seryjkę. Uwaga, ręce bardzo wysoko, tak? Wysoko je zadrzeć, nóżki też. Uwaga, hop! Wyżej ręce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Odpoczywamy. Teraz było lepiej. Staramy się wyżej rączki i wyżej nóżki. Ostatnia seria 10 sekund. Uwaga. I ruszamy hop. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Super, bardzo ładnie. Teraz wchodzimy sobie na krzesełko, bo będziemy na krzesełku wykonywać koci grzbiet. Czyli rączki i nóżki na krzesełko i klęk podparty na krzesełku. Właśnie w ten sposób. I dolny odcinek kręgosłupa wypychaj mocno w krzesło, aby stał się w tym miejscu wklęsły. Głowę podnieś do góry i kręgosłup wypukły, czyli górny odcinek kręgosłupa wypychaj w górę, tak aby wstał taki garb, tak, żeby powstał nam taki garb. Głowę schowaj między ramionami. I pracuje cały kręgosłup, proszę. Raz wypychasz w górę, raz kręgosłup wypukły. Raz, pięknie. I znowu w dół. Raz góra, raz dół. Cały kręgosłup pracuje. Jeszcze z 2 razy. Bardzo dobrze.
Bardzo ładnie. Usiądź teraz na krześle siadem skrzyżnym i zbudujemy wieżowiec. Ok? Wysoko. Prostujemy plecki i dziesięciopiętrowiec do góry rączki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Odpoczywamy. Bardzo dobrze, trzeba się wyciągnąć jak najwyżej. Jeszcze jeden dziesięciopiętrowiec. Prostujemy plecy i uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Bardzo ładnie. To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy i życzę udanego dnia.